Cześć, tu Marika z RRmoto. W tym filmie pokażę Wam letnie, bardzo przewiewne rękawiczki od SPIDI FLASH-R EVO. SPIDI FLASH-R EVO to model stworzony zarówno dla motocyklistek, jak i dla motocyklistów. Macie do wyboru wiele wariantów kolorystycznych. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak rękawiczki motocrossowe. Są lekkie, są przewiewne, w większości materiałowe, to jak rękawiczki na krosa. I na krosie też się sprawdzą, jeżeli będziecie chcieli mieć więcej ochrony niż zazwyczaj takie rękawiczki dają. Ale zostały stworzone też i do jazdy miejskiej, latem, kiedy jest ciepło i pragniecie lepszej wentylacji, to tutaj mamy je dosyć sporo. Założymy sobie tą rękawiczkę i zapinamy ją po prostu na jeden rzep na nadgarstku. Jeżeli chodzi o ten przewiew, to mamy całe meszowe palce, meszowe wstawki mamy u góry, ciągnie się aż pod kciuk ten mesz. I co fajne, protektor na kostki również jest perforowany, bo jest on tutaj w kształcie takich pasków z poliuretanu, podzielony na dwie części, lewa i prawa, co daje nam lepszy komfort tej rękawicy, lepiej siedzi na dłoni, tutaj nic nas nie ogranicza, jest podzielony na pół ten protektor i tędy też on będzie łapał powietrze. Jak już jesteśmy przy protektorach, to mamy ten na kostkach, dodatkowo wyżej mamy wstawkę z pianki, która też absorbuje uderzenie i wewnątrz też mamy wzmocnienie. Po tej stronie dłoni mamy dodatkowy materiał, z tej strony akurat jest to mikrofibra. Tutaj mamy jej podwójną warstwę, mikrofibra jest odporna na tarcie. Wewnątrz mamy także wstawkę z materiału, który jest antypoślizgowy, więc będziemy mieli pewniejszy chwyt na manetce, rękawiczka nie będzie nam się przesuwać. Kolejnym fajnym elementem w tym modelu jest to, że możemy obsługiwać przy ich pomocy ekrany dotykowe. Na palcu wskazującym mamy wstawkę i możemy sobie trasę na telefonie w trakcie korzystania z rękawic ustawić. Kolejnym elementem dla wygody w tych rękawiczkach są elastyczne wstawki i znajdziemy je tutaj na palcach. I jak ja sobie tą ręką pracuję, widzę, jak ta harmonijka fajnie się rozszerza i zwęża. To jest bardziej komfortowe. No a żeby same rękawiczki włożyć, pomoże nam w tym pasek. I nawet ja przy wkładaniu się nim posługiwałam, bo są dość krótkie, więc nie ma tutaj za co za bardzo chwycić. A tak jak złapiemy za ten pasek, no to w łatwy sposób możemy je założyć. Krótkie, fajnie przylegają, przewiewne na maksa.
W wersji damskiej, w wersji męskiej, w wielu kolorach. Więc jeśli chcecie sprawdzić, jak przewiewne są te rękawiczki, to zapraszam Was do przymierzenia SPIDI FLASH-R EVO w RRmoto stacjonarnie bądź internetowo. Link do tego produktu zostawiam Wam w opisie, a jeśli macie jakieś pytania, no to widzimy się w RRmoto.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.